Czy w polskim showbiznesie istnieje zdanie bardziej intrygujące, a zarazem bardziej irytujące niż wiem, ale nie mogę powiedzieć? To klasyczny chwyt, stary jak sama telewizja, który ma na celu jedno – zasianie ziarna niepewności i skierowanie reflektorów z powrotem na siebie. I właśnie po tę broń atomową sięgnęła w ostatnich dniach Agnieszka Kaczorowska. Jeśli myśleliście, że temat jej sensacyjnie szybkiego odpadnięcia z ostatniej edycji Tańca z Gwiazdami został już dawno zamieciony pod dywan, a kurzu na parkiecie Polsatu dawno nie ma, to jesteście w błędzie. Agnieszka, znana z tego, że lubi analizować rzeczywistość, czasem aż za bardzo wraca do gry z nar, która sugeruje, że jej porażka nie była tylko wynikiem głosowania SMS-owego, ale efektem jakichś tajemniczych, zakulisowych gier, o których zwykły śmiertelnik nie ma pojęcia. W najnowszym wywiadzie dla portalu Goniec, aktorka i tancerka otwiera puszkę Pandory, mówiąc wprost: byłam w tym od środka i mam swoją analizę tego, co się wydarzyło, ale taką, której niestety nie mogę wypowiedzieć publicznie. Te słowa to nie jest zwykłe żalenie się po przegranej. To rzucona rękawica. To sugestia, że w lśniącym świecie cekinów i rumby karty mogły być znaczone. Czy Kaczorowska faktycznie padła ofiarą systemu, czy może po prostu nie potrafi pogodzić się z faktem, że sympatia widzów jest walutą, której nie da się wyreżyserować? Aby zrozumieć ciężar gatunkowy tych słów, musimy cofnąć się do momentu, który dla Agnieszki był prawdopodobnie jednym z trudniejszych zawodowo w minionym roku. Mowa o jubileuszowej edycji show, w której Kaczorowska tańczyła u boku aktora Marcina Rogacewicza. Na papierze ten duet wyglądał na pewniaka. Ona, profesjonalistka, zwyciężczyni poprzednich edycji, kobieta, która na parkiecie zjadła zęby. On, rozpoznawalny, przystojny aktor, z potencjałem na czarnego konia. A jednak rzeczywistość zweryfikowała te założenia brutalnie. Para odpadła na bardzo wczesnym etapie, co w środowisku odebrano jako szok. Dla Agnieszki, która jest perfekcjonistką i nie bójmy się tego słowa, osobą o sporych ambicjach, to musiał być policzek. W rozmowie z Gońcem przyznaje to zresztą bez owijania w bawełnę, zawód? Tak, absolutnie tak. Ja tego w ogóle nie ukrywam. I chwała jej za tę szczerość, bo w świecie plastikowych uśmiechów przyznanie się do porażki i bólu jest aktem odwagi. Ale Kaczorowska nie byłaby sobą, gdyby na tym poprzestała. Ona idzie o krok dalej, wkraczając na grząski grunt teorii spiskowych. Kluczowe w tej całej aferze jest zdanie o analizie, której nie może ujawnić. Co to właściwie oznacza w języku insiderów medialnych? Zazwyczaj, gdy gwiazda mówi, że nie może o czymś mówić, chodzi o jedną z dwóch rzeczy: albo o sztywne zapisy w kontrakcie, które grożą gigantycznymi karami finansowymi za zdradzanie kuchni produkcji, albo o to, że prawda jest tak subiektywna, że jej głośne wypowiedzenie naraziłoby ją na śmieszność lub proces o zniesławienie.
Agnieszka Kaczorowska sugeruje, że telewizyjna narracja, to co my widzimy w niedzielne wieczory na ekranach, to tylko wierzchołek góry lodowej. To jest telewizja, mówi znacząco. I tu ma rację. Każdy, kto choć raz był na planie dużej produkcji, wie, że reality show ma niewiele wspólnego z reality. Montaż, dobór muzyki, kolejność występów, a nawet to, jak jurorzy oceniają daną parę, to wszystko elementy wielkiej układanki, którą sterują producenci. Czy Kaczorowska sugeruje, że ona i Marcin Rogacewicz zostali poświęceni dla dobra dramaturgii? Że scenariusz edycji nie przewidywał ich w finale, więc trzeba było im pomóc odejść? Podsumowując, Agnieszka Kaczorowska znów gra na nosie branży. Jej słowa o wewnętrznej analizie i kulisach niezrozumiałych dla widza to klasyczny cliffhanger, który pewnie nigdy nie doczeka się rozwiązania. Bo przecież gdyby faktycznie miała dowody na nieprawidłowości, czy nie byłoby lepiej je ujawnić? A może ta analiza to po prostu bolesna konstatacja, że w telewizji nie zawsze wygrywa ten, kto najlepiej tańczy, ale ten, kogo ludzie chcą oglądać? Jedno jest pewne, te słowa nie przejdą bez echa w gabinetach na ulicy Ostrobramskiej. A my zostajemy z pytaniem, co takiego widziała Agnieszka, czego my nie zobaczyliśmy i czy kiedykolwiek odważy się o tym opowiedzieć głośno, ryzykując proces, ale zyskując prawdę?